Siema, siema, siema! Z tej strony Cioteczka 1. Jak widzicie, ja i drugi admin, bo ja też jestem adminem gry Minecraft serwera. Nie wiem, czy wasz się kolega zgodzi. Napiszę jeszcze w opisie filmu, jeżeli się zgodzi, to napiszę w opisie filmu, co robić. Dobra. Napiszę w opisie filmu, co robić. Czy może będziecie mogli wchodzić do tego serwa? Nie wiem. Naprawdę bardzo fajny jest ten serwer. Tutaj jest wieża, chatka adminów, tam jest stacja kolejek, która potem zawozi mnie do... A co on się tam podpierdziela? O, tytanowe drzwi. Dobra, widzicie, budujemy teraz pokój, w którym będziemy wam w kolejnych odcinkach pokazywać, jak robić różne rzeczy i tak dalej. Zazwyczaj będą to różne rzeczy. Taka wysokość, okej. Zaraz to jeszcze powiększę, spoko. W kolejnych odcinkach będziemy wam pokazywać, jak to robić. To już mówiłem. Na serwie na razie są 4 osoby, tylko 5. Jeden to jest Dyru. Taką ma nazwę, tutaj sobie wybrał. Drugi to jest Michalos, 1, 2, 3 albo Michalos, już nie pamiętam. Już mniejsza o to. Wiem, że coś tam Michalos. Wojtas i Uchon, czyli ja i Szczurek oczywiście. Główny admin, ja jestem tym drugim adminem, ale dobra. Daj jeszcze admin blocków. Daj mi jeszcze admin bloków. Dzięki. Trochę za dużo. Dobra, wystarczy. <laughs> Wystarczy. No dobra, teraz to głupie zabrzmiało, bo powiedziałem oj, za dużo. A, wystarczy, no. Także mniejsza o to. O, wysoka. Dobra, taka wysokość ma być wszędzie.
I tak trzeba cały czas. Szczurek! Zwalaj stąd. Ja teraz buduję. Żartowałem. <laughs> Jest to naprawdę super serwer. Szczurek ma także stronkę z Minecraftem. Stronka nazywa się minecraft.xd.hpu.pl. Ale nie, to jest minecraft.minecraftxd.hpu.pl. Naprawdę, sorry, bez kropki przed XD, czyli minecraftxd.hpu.com. Jego konto na YouTube to PC Lelu. P C L E L U. Jest to mój pierwszy odcinek Let's Playa, więc proszę o wyrozumiałość. No. No co ty robisz? Ma być wyższe. Sam to tak ustawiłeś, a teraz zmieniasz. Co za pizda. Dziwko, pizdo, ekstra szmato. No! No kurna! Ej, ja chciałem być pierwszy. I ha, ha.